Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Why no photo? Masakra.
Hello, welcome.
Ah, no, no. Let me go.
Ja wożę się w moim Supreme. Suki chcą Supreme, te suki chcą Supreme.
Poranne Khao San, godzina czwarta trzydzieści. Z imprezy zostały głównie kurczaki i jakieś dziwne meduzy. Nigdy nie wiem, co to jest, ale wali rybą.
Yellow.
Balonik. Pronto.
Pronto.
Kosztuje to dziesięć złotych, może trochę więcej. <laughs> I wszyscy ćpają jak szaleni. <laughs> Boże, wygląda to, jakby wąchali klej. Widzieliście kiedyś ten filmik, co te dzieci bezdomne na dworcu w Rosji ćpają klej? To tak właśnie tutaj wygląda na każdej imprezie. O, fuck, już się zataczają. Nie wiem, jaka jest pod tym faza. Nazywa się, że gaz rozśmieszający, ale <laughs> ja nigdy nie widziałem, żeby ktoś się śmiał po tym. Raczej chodzą jak najebani przez dwadzieścia sekund, się wywracają i tyle. <laughs> Ćpuny, ćpuny, ćpuny. Wszędzie ćpuny. To chyba angielska tradycja, ćpanko. Jak nie można na nielegalu, to trzeba na legalu. Wow! Wow!
How old are you?
What? What?
How old are you?
twenty-three.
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 Dziewczyny dupami klaszczą. Sprawdź to, czy to Warszawa, czy Bangkok. Sprawdź to, typy ze złością patrzą, jak ktoś buja się z lepszą panną.
Tak sobie idę, idę i nagle ze schodów spadł szczeniaczek. A ludzie się zachwycają. O, szczeniaczek.
You put wanted, huh? You put wanted.
<laughs> Wanted? No bez jaj, ludzie łażą, szczeniaczki śpią. I dzieciak. Dzieciak i szczeniaczki. Yeah, hello, hello.
Hello.
<laughs> Say something to camera.
You can say something. Say something. Okay, thank you. No, tak czy siak, Azjata się wykazał niezwykłą kreatywnością. Tymczasem, tak jak mówiłem, poniekąd zgubiłem swój alkoholizm, bo tu jedno piwko to już jest... Yy.
Hello, welcome to school. Very good, very school. You want to go?
<laughs> No, thank you.
Go with me?
No, thank you. Auto wjazd na lokalny Red Light District, dziwkarską ulicę. Oh my god! To się nazywa line-up. Line-up imprezy.
ไม่ได้ไงมันใช้ของดีพังหมดเสียราคาเครื่องสองสาม
Jakby tego lepiej nie ująć. Ale sobie dziadek wyhaczył fajną sztukę. Fajna sztuka dla dziadka. W Bangkoku, jak chcesz się bawić normalnie, to idziesz wtedy na Khao San. Tam są głównie backpackerzy, młodzi ludzie i normalne dziewczyny. Ale jak pójdziesz tutaj na tą ulicę, no to tak jak widzicie.
Have drink ค่ะ Where you go?
Ale stoisko z Viagrą i sztucznymi kutasami to tu jest na każdym rogu dosłownie. I kolejne. I kolejne. I kolejne. I kolejne. I kolejne. Ogólnie to muszę nagrywać incognito. Myślą, że mam schizofrenię jak magik i gadam sam do siebie. A ja po prostu jestem kronikarzem. A tutaj proszę ja was, nawet są zamontowane wiatraczki w autobusie. Nie ma co wydawać ciężko zarobionych pieniędzy na taksówki, mimo że kosztują po parę złotych, ale kto by chciał tracić parę złotych, skoro można przez całą dobę taki autobusik złapać, który to kursuje na trasie między Khao San a wszystkimi innymi melanżowymi miejscami. A tutaj pani, która zbiera pieniążki. Nie ma jeżdżenia za darmo, jakieś kanary, nie kanary. No, thank you. No, thank you. No, thank you.
Nie jestem kurwa biznesmenem.
<laughs> Nagle patrzę, że na ziemi leży dziesięć złotych, a może i dwanaście. Stwierdziłem, dobra, zawijam i szybko spadam, zanim przyjdzie właściciel. Ale teraz sobie właśnie zdałem sprawę z czegoś więcej. To nie było dziesięć złotych, tylko sześćdziesiąt pięć. Człowieku.
Otworzę ci serce na pamiątkę, byłeś ze mną nie od wczoraj. Odpowiednia jest już pora, by zaśpiewać mordą z Lat ci serce. Bo to sonet jest po cięce, to cięcia kręcę bejce, a wariaci chcą więcej. To świat ten dla nas jest taki piękny, tylko ludzie skurwysyny ciągle zaciskają zęby. Nawet nie wiesz, ile fiutów jest zawistych dla ciebie. A ty dobry chłopaczyna, jeszcze dzieliłbyś się chlebem.
Duże to to może nie jest, ale taki ryżyk polany mlekiem kokosowym na słodko z mango, zajebista rzecz. cztery pięć złotych, ale naprawdę warto. Właśnie dotarłem, moi drodzy, do miejsca, w którym Prison Break nie ma racji bytu, czyli Bang Pang Paris Hilton, znaczy Bangkok Hilton. Więzienie lokalne, największe prawdopodobnie w Tajlandii, najbardziej znane. Przebywają tutaj wszyscy obcokrajowcy oskarżeni o przemyt narkotyków, bądź też po prostu posiadanie. Potrafią dostać za posiadanie wyroki rzędu nawet kilku lat, a za przemyt to, to kilkanaście, a czasami nawet i dożywocie. Jest to miejsce, w którym swego czasu w celach siedziało po siedemdziesiąt osób. Zabronione jest tam posiadanie jakichkolwiek gazet, czasopism we własnym języku. Kiedyś była taka akcja, że obcokrajowcy, przemytnicy dostawali biały ryż, a lokalni ryż curry. I stwierdzono, że to rasistowskie, dlatego teraz wszyscy dostają ryż biały. Można tutaj przyjść turystycznie. O Jezu. Tam było centralne wejście i jakiś murzyn do mnie zaczyna moją kamerę brać, chce mi ją wyrwać z ręki. Ja cały czas mu nie pozwalałem, a ostatecznie jak go pytałem, o co chodzi, to zaczął po, y, pół angielsku, pół afrykańsku mówić, że mu ukradłem oczy, że nie ma teraz oczu. I cały czas kazał mi oddać kamerę <laughs> policjantowi, ale policjant nie chciał tej kamery i w końcu kazał murzynowi spierdalać. Pewnie w jego wiosce mówią, że jak został nagrany, to teraz ukradłem mu oczy i duszę i pójdzie do piekła, nie wiem. Można to więzienie odwiedzić. Wiele osób odwiedza tutaj, przychodzi, żeby z- wykonać taki niegodziwy proceder. Trzeba się umówić z kimś, kto tu odsiaduje wyrok swojego kraju. Powiedzieć, że się jest znajomym albo z rodziny. I tak planowałem zrobić, jednak zmieniłem zdanie, gdyż jest to po prostu, jakby to lekko ująć, nieetyczne. Dużo osób, które przychodzą tu na wizyty, starają się im pomóc, skontaktować z rodziną, dowiedzieć, czego potrzebują, dać im informacje z ich rodzinnych stron, wszystko po prostu pomóc. Więc stwierdziłem, że nie no, nie będę chujem i nie będę szedł się spotkać z człowiekiem, totalnie mając go w dupie, byle tylko nagrać więzienie i ludzi z nim będących. Dlatego nie pokażę go wam, ale jeśli ktoś z was będzie w Bangkoku i ma dobrą duszyczkę, chce pomóc ludziom, to może się skontaktować. Tutaj nie trzeba iść na policję, ma spis ludzi i można wtedy z kimś z Polski się tutaj spotkać, o ile jest.
Jeszcze więcej kurczaków. Puszczanie wody w kiblu jak zawsze na wesoło. Wesołe ludki. Trzeba nabrać wodę. O, jest wszędzie.
I otworzę ci to serce. Wszystkim T D W w podzięce. Odpowiednia jest już pora, by zaśpiewać mordą sto lat. I otworzę ci to serce. Otworzę ci serce. Na pamiątkę byłeś ze mną nie od wczoraj. Odpowiednia jest już pora, by zaśpiewać mordą sto lat. Ci serce. Bo to sonet jest po cięce, do cięcia kręcę bejce, a wariaci chcą więcej. To świat ten dla nas jest taki piękny, tylko ludzie skurwysyny ciągle zaciskają.
O, ale spasione.